Siema, dzisiaj nagramy sobie ostat- jeden z ostatnich odcinków z gry Metin dwa z serii Zagrajmy jako Archer. No nie będę was okłamywał, to jest to jeden z ostatnich filmów, najprawdopodobniej trzeci od końca. Czytałem przed chwilą komentarze, bo nagrywam to czternastego lutego, czyli w niedzielę, w momencie kiedy dodałem w poprzedni film. I czytałem komentarze tam, że za krótki film i tak dalej, i tak dalej, że gówno pokazałem. No to teraz wybonujemy wszystko. Właśnie specjalnie tak nagrywałem, bo trochę liczyłem na to, że może wróci mi chęć do gry, ale jakoś widzę, że w ogóle ostatnio nie mam zapału do Metina i chę- najchętniej pograłbym w coś innego, totalnie innego. Mm. No to dobra, po prostu zaczniemy bonować. Yy, I tak, dlaczego bonuję tą zbroję na przykład? Bo komentarze zawsze jest multum. Czemu bonujesz to, czemu bonujesz tamto? Yy, I dlaczego nie mieszasz, aż wejdą perfekcyjne bony i tak dalej, i tak dalej, aż wejdą trzy piętnastki albo najlepiej cztery piętnastki, dwa kapcie. No to już wam mówię, bonuję tą zbroję dlatego, że później będę ją ulepszał magicznymi metalami. I w ogóle jak zakończę serię, no to wiadomo, to jest oczywiste, wszystko idzie na sell. Cały ekwipunek, no i dalej nie będę mówił co, bo to <laughs> większość się domyśla. I tak, jedziemy najpierw z tą zbroją, później ją będę ulepszał magicznymi metalami i tamtymi zwojami, co jeszcze mi zostały. Po prostu, żeby to wszystko wykorzystać. To jeszcze mam bodzie i tak zastanawiam się w sumie, te bodzie będzie ciężko wykorzystać, ale może na coś uda mi się wykorzystać. To lecimy najpierw ze zbrojką. Tych dodań już nie zostało dużo. A miksowałem poprzedni item tylko chyba dwa razy, o ile dobrze pamiętam, dlatego że mam mało zmianek. O, ale teraz widzę, że tu patologicznie weszło. Dzwony dwuręka, jeden do P Ż, to, <laughs> to jest śmieci. W sumie to nie można się niczego lepszego spodziewać, bo to są tylko pierwsze bony. Ja to już w ogóle powoli przestaję ogarniać tą grę.
bo zajmuję się czymś innym ostatnio. Dobra, spuścimy jedną zmiankę zwykłą. To jest sześć szpony, sześć miecze. Lipa. Dobra, puścimy jeszcze tą. Też syf. W sumie to nie wiem, co bym nie wybrał, to jest gówno. Yy, dobra, wrzucę, a nie wrzucę, nie wrzucę, bo plan jest inny. Tak, zbrojkę mamy wymieszaną, yy, wybonowaną, wymieszane jeszcze nie. Teraz wybonujemy bransoletę. Mam za dużo itemów do, do bonowania ogólnie, muszę sobie jakieś kolejności to ułożyć. Najważniejsze wybonować te trzy itemy. Dobra, najpierw dobonujemy ebonki, bo mają już jeden bon. O, widzę, że to będzie grubo. Co? Wszedł ten trzeci? Wszedł. Czwarty. Dobra, są cztery bony. Dodajemy piąty. O, piąty wszedł za pierwszym. A niekoniecznie musiał. Ważniejsze, żeby te zwykłe bony szybciej wchodziły. Dobra, pewnie wybonuję jeszcze tylko tą bransoletę. No i zostały dwa dodania. No to nie wiem. Dwa dodania zużyję na przykład na białko. Dobra, no i są dwa bony, na pewno sprzedam je trochę drożej. Bo ten ekwipunek, który teraz bonuję, to wiadomo, że to nie jest ekwipunek dla mnie. Tylko to jest ekwipunek na sprzedaż. Też e, zastanawiam się nad tym, żeby na koniec wam zrobić jakiś konkurs e, i coś tam rozdać. Bo jak zliczyłem, w sumie to nawet ciężko mi jest zliczyć to wszystko, co ja będę miał na sprzedaż. To jest magia. Ile tego wszystkiego będzie. No i tak myślę, żeby wam też coś um, z tego rozdać. I co, wszędzie jest pięć bonów. I teraz trzeba będzie czekać w huk czasu. Dobra. To widzimy się na następnej postaci i pewnie będę mieszał dalej zbroję. Dobra, jestem na następnej postaci. Już zauważyłem, że zrobiłem błąd kolejny. Czyli mieszam dodaniami, znaczy zmiankami z plusem i tem, który ma bony do dupy, ale dobra. dziesięć sztylety, piętnaście dwuręka, sześć szpony, czyli syf ogólnie. A jeszcze taka uwaga, o, właściwie informacja, że tamtych zmianek przecież się nie da przerzucać, bo one są zablokowane, bo są z eventu. Także muszę czekać dziesięć minut, żeby e, zamieszać po raz kolejny. Do zmianek jest trzydzieści i mogę mieszać co dziesięć minut, co szybko licząc daje trzysta minut.
A trzysta minut, szybko dzieląc na kalkulatorze, już wam mówię, ile to jest. To jest pięć godzin pewnie. Nie wiem, coś ten Windows dziesięć mnie zawodzi moment, momentami. Start się nie chce odpalać. No ale dobra, widzimy się za moment, pewnie za dziesięć minut, niecałe już w sumie. I mieszamy dalej. Jestem po około dziesięciu minutach i mieszamy dalej zbrojkę. sześć sztylety, dziesięć strzały, półtora kapcia, pięć do P Z. Niby takie trochę do expa bony. W sumie to mix, wiadomo. Wymyśliłem, że nie będę nagrywał dalej z tego filmu z głosem, tylko po prostu będą takie urywki samego miksowania, bo to nie ma sensu, bo musiałbym przez pięć godzin mieć ciągle włączone nagrywanie dźwięku i obrazu po to, aby film był idealnie synchronizowany, albo ciąć go na trzydzieści kawałków i każdy kawałek osobno przygotowywać pod synchronizację, a później go synchronizować. Dlatego sobie uproszczę i na koniec zrobimy podsumowanie tego, co udało się wymieszać w tych trzech itemach.
Jestem z powrotem, ale po kilku dniach. Zbroja wygląda tak, jak wygląda. Nie ma szału. W kolczykach jeszcze bardziej nie ma szału i w bransolecie. Myślałem, że wyjdzie coś lepszego, no ale trzeba się cieszyć tym, co jest. I tak są takie w miarę bony.
Yy, no to lecimy z ulepszaniem, tak jak mówiłem. I prawdopodobnie to jest ostatni filmik z P L-a, z Ninja, z tej serii. Dlatego, że no już nie będę miał co nagrać więcej. I to jest jednoznaczne z tym, że Quzo po dodaniu tego filmu nie należy już do mnie. Także wszelkie jakieś tam transakcje i takie pierdoły, które wyjdą na waszą niekorzyść z postacią Quzo, bo tam ktoś was naciągnie czy coś, to ja za takie coś nie odpowiadam po dodaniu tego filmu. Dobra, lecimy. Jest plus jeden. Jest plus dwa. Na początku to się wiadomo. Z wojami to każdy mądry. Dobra, a teraz na plus pięć. Powiem wam, że... O, na cztery tym. Powiem wam, że odłamków mam bardzo mało. Jeszcze to tak nie wchodzi. Zużyjemy to, to się przerzuci na drugą stronę. O. No mogłoby to, mogłaby zbroja lepiej trochę wchodzić. O, jest plus pięć. Jest plus sześć. Nie wiem, spróbuję na siedem. Kurwa mać. Jest z powrotem plus sześć. Jeszcze raz spróbujemy. Nie udało się. Jeszcze raz na sześć. I znowu jest plus sześć. Jest plus siedem. Dobra. Dalej lecimy metalami z racji tej, nie metalami, tylko magicznymi kamieniami z racji tej, że mam ich dużo. Te zwoje w sumie też mam ich sporo. Ale pociśniemy już tym. Zobaczymy, może nie będzie tragedii. Ło. No. W ogóle nie ma szału ani trochę. Jezu. Szok. sto pięćdziesiąt osiem odłamków. Przerzucę tutaj resztę. Czy no głównie chodzi mi o to, żeby to wykorzystać wszystko, bo... No bo po co to sprzedawać, jak mogę sobie nagrać filmik z tego.
I lecimy dalej. Kamieniami. Ale patologia. Tak cicho liczyłem, że zrobię tą na dziewięć i jeszcze słonko zrobię na dziewięć. Ale to nie będzie tak prosto. Za mało yang. Weźmy sobie przerzuć yangi jakieś malutkie. Słodziutkie. Dobra, lecimy dalej. Niepomyślne. Chyba nawet na plus osiem jej nie zrobię. W sumie jak nie zrobię jej na plus osiem, to nawet nie będę żałował, bo wtedy wiem, że na dziewięć tym bardziej bym nie zrobił. Patrzcie, jaka idzie tu siła. Jaka jest ogromna szansa na zrobienie tej zbroi na osiem. Szok. Dobra, już mi brakuje dwa odłamki, zostały dwa kamienie. Spróbuję, może dorobię sobie po prostu odłamków trochę i pociśniemy jeszcze te dwa kamienie. Ja stąd z powrotem lecimy na plus osiem. Spalił i ostatnia próba spalił. No i jest plus siedem. Zaraz wam pokażę, co tu jeszcze mam. Zwoje Boga Smoków jakieś. E, tą zbroję już sobie odpuścimy. Wystawiam na rynku za, nie wiem, za dwadzieścia K K. Może zejdzie. Zobaczymy u tego chłopa, co tu jeszcze zostało. O, jeszcze mamy tyle. Zwoi to jest ile? pięć i tu jest piętnaście, dwadzieścia jeden. Zwoi i myślę tym ulepszać łuk jakiś Feniksa, jakiś taki z dupy bez bonów, żeby później go opchnąć. Minęło jakieś dwie godziny albo trzy, odkąd miałem zamiar ulepszać tamten łuk, ale nie mogłem znaleźć odłamków, a już nie chciało mi się robić. Już mi się nic nie chciało <laughs> i po prostu sprzedałem postać razem z tymi zwojami Boga, Boga Smoków. Resztę tam oczywiście opróżniłem, no i tak jak widzicie, tu stoi Quzo, ale to już niestety nie ja jestem, niestety albo stety, nie ja jestem na tej postaci. E, Co dalej będzie z, w kwestii Metina, to nie wiem, czy będę zaczynał jakąś inną serię, może jakąś inną postacią, nie mam pojęcia, może poczekam na nowy serwer. W ogóle nie mam pomysłu, co dalej robić. Możecie pisać w komentarzach, yy, co radzicie, co dalej poczynać, jaką serię czy coś. Jakieś propozycje, jestem otwarty na wszelkie propozycje. I tyle, no cóż, trochę szkoda. Dużo czasu spędziłem na tej postaci. Bardzo dużo czasu, aż nawet za dużo, za dużo wolnego czasu. I to wiecie, no każdej chwili szkoda tak naprawdę, bo Ten czas człowiekowi z życia ucieka i traci się to w sumie na jakąś tam gierkę. No, jakaś frajda na pewno z tego jest, no bo niekiedy to frajda była przeogromna, ale też ile trzeba poświęcić na to, to jest kolejna sprawa. Nic, po prostu pożegnam się już z wami w tym filmie. Czy będą następne, tak jak mówię, nie wiem. W ogóle z Metina, bo z innych gier będę wrzucał. Zastanawiam się nad serią z Rusta i nad serią z Far Cry'a. To do zobaczenia w kolejnym filmie, najprawdopodobniej z Hurtworlda. Na razie.